Niemocna kawa rano, ale jak się okazuje solidna porcja ruchu mogą pomóc w zniwelowaniu skutków kiepsko przespanej nocy. O wynikach badania, które mówią na ten temat, będę rozmawiała dziś z moim i Państwa gościem, profesorem Łukaszem Małkiem, kardiologiem sportowym. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, uważa się powszechnie, że 7-9 godzin to jest taka optymalna dawka snu dla osoby dorosłej, jednak konia z rzędem temu, kto noc w noc może się pochwalić takimi wynikami. Większość z nas od czasu do czasu śpi gorzej. No i szukamy sposobów, żeby z tymi zaburzeniami snu sobie poradzić. Proszę powiedzieć, jakie wyniki przyniosły badania Brytyjczyków w tym zakresie?
Tak, dziękuję. No dosyć ciekawe badanie analizujące jednocześnie sen i aktywność fizyczną pojawiło się ostatnio w piśmie kardiologicznym. To jest analiza kolejna już zresztą z takiego populacyjnego badania UK Biobank brytyjskiego, które rozpoczęło się ponad 10 lat temu, gdzie kilkaset tysięcy Brytyjczyków zaczęto bardzo dokładnie badać, następnie obserwować prospektywnie. I akurat w tym badaniu jest to wycinek tej grupy, ponad 90 tysięcy osób w wieku średnim 62 lata, obserwowanych następnie przez kilka lat pod kątem umieralności z powodu sercowego, ale także nowotworowego. No i te osoby 10 lat temu przez tydzień nosiły akcelerometr. Akcelerometr to jest takie urządzenie, które z jednej strony mierzy nam kroki, które pokonujemy, ale też różni się tym od krokomierza, że pozwala nam analizować przyspieszenie. Więc możemy zobaczyć nie tylko ile tej aktywności jest, ile wykonujemy kroków, ale też czy to jest lekka, umiarkowana czy mocna aktywność, ale też zobaczyć, kiedy jest brak aktywności przez dłuższy czas, czyli prawdopodobnie śpimy. I te dane zostały wykorzystane, stąd ten mój wstęp, do analizy. Czyli z jednej strony porównywało, w jaki sposób długość snu wpływa na wystąpienie tych zdarzeń kardiologicznych i nowotworowych, a z drugiej strony aktywność fizyczna. No i jak łatwo się domyślić, im więcej aktywności fizycznej, tym zdarzeń było mniej, to wiemy już z wcześniejszych badań. Wiemy też, że zbyt krótkie spanie i zbyt długie spanie nie jest dobre, tu jest taka krzywa U raczej, najlepiej spać około właśnie wspomnianych 7-9 godzin, ale co się jeszcze okazało w tym badaniu, że osoby, które mało spały, a jednocześnie wykonywały odpowiednio dużo, zgodnie z tymi zaleceniami towarzystw kardiologicznych czy WHO, aktywności fizycznej, Troszeczkę to niwelowało te negatywne skutki krótkiego snu, czyli u nich nie dochodziło do wzrostu częstości zdarzeń kardiologicznych czy nowotworowych. Zbliżała się charakterystyka tych osób do tych, którzy śpią 7-8 godzin, mimo że spali krócej, czyli trochę były mitygowane te negatywne skutki braku snu aktywnością fizyczną. Oczywiście nie oznacza to, że możemy nie spać, jeśli uprawiamy aktywność fizyczną, albo że kompensujemy sobie czas spędzony na aktywność krótszym snem, ale raczej to jest takie prowokujące pytania, badanie pokazujące, że podobne czynniki odgrywają rolę, jeśli chodzi o negatywny wpływ krótkiego snu i pozytywny wpływ aktywności fizycznej, tylko w przeciwną stronę działające. Tego oczywiście w tym badaniu nie analizowano, ale domniemuje się, że to są takie czynniki jak wpływ na układ współczulny, aktywność fizyczna go hamuje, brak snu z kolei zwiększa aktywność, stan zapalny, też odwrotne działanie aktywności i braku snu, wyrzut hormonów, stresu, który jest duży w przypadku braku snu, z kolei jest hamowany w przypadku aktywności fizycznej. No i to prawdopodobnie dzięki temu te efekty są takie, jak obserwowano w tym badaniu, czyli aktywność fizyczna pomaga nam trochę znieść te negatywne skutki braku snu. A więc osoby, które czasami z różnych powodów nie mogą się dobrze wyspać, jeśli wplotą sobie taka pozytywna informacja z tego jest aktywność fizyczną w taką rutynę codzienną, to nie powinny się aż tak obawiać, że ten niedobory snu będą niosły aż takie zgubne skutki.
A czy badacze określili, ile tego snu potrzeba, żeby właśnie zadziałał tak prozdrowotnie i troszeczkę zniwelował skutki tych nie dość dobrze przespanych nocy?
Ile tej aktywności? To jest, wystarczy ta zgodna z zaleceniami kardiologicznymi czy WHO, czyli 150 minut minimalnie tygodniowo umiarkowanej aktywności bądź 75 minut intensywnej aktywności fizycznej. Już spełnienie tych zaleceń bądź wszystko co powyżej powodowało tak naprawdę te korzyści obserwowane w badaniu.
Ja myślę sobie też, że taka strategia może pomóc upiec, mówiąc kolokwialnie, dwie pieczenie na jednym ogniu, bo są też badania, które mówią o tym, że aktywność fizyczna promuje dobry sen. Mam rację?
Tak, no bo dobrej i mocnej aktywności fizycznej każdy czuje, że potrzebuje regeneracji. Jak potrzebujemy tej regeneracji, też jesteśmy dobrze dotlenieni, zrelaksowani, to wtedy śpi nam się lepiej. To, czego mi zabrakło w tym badaniu może jeszcze, to takiego pokazania obu tych czynników naraz, czyli korzyści wynikającej z jednej strony z wystarczającej, ale też nie za długiej ilości snu i aktywności fizycznej. W kierunku pójścia takiego pokazywania, że no, trudno jest osiągnąć optimum korzyści jednym czynnikiem pozytywnym, że powinniśmy tak naprawdę dążyć w tym modelu zdrowego stylu życia i do dobrego snu wystarczającego 7-8 godzin i odpowiedniej aktywności fizycznej, do tego jeszcze oczywiście dieta, unikanie stresu, odpowiednie utrzymywanie masy ciała, dbanie o pozostałe czynniki ryzyka i to by było takie optimum. Tu akurat takiej analizy w tym badaniu nie było. Skoncentrowano się tylko na niwelowaniu skutków braku snu poprzez aktywność fizyczną.
Ale co chwilę jakieś nowe analizy na podstawie UK Biobank się pojawiają, więc może i takiej się doczekamy wkrótce.
Myślę, że tak. Każdy zresztą do takich analiz może się zapisać. To jest otwarta baza, wystarczy zgłosić projekt. Jeśli on zostanie rozpatrzony pozytywnie, to analizę można wykonać. Tu ujemną stroną oczywiście tej analizy jest to, stąd ta moja charakterystyka grupy, że dotyczy to co prawda dużej populacji, bo ponad 90 tysięcy, ale jednak z jednego kraju w określonym wieku, to jest średnio 62 lata i wciąż bazujemy na tych samych danych, więc w tej masie różnego rodzaju obserwacji, spostrzeżeń może niepotrzebnie dochodzić do zbyt takich łatwych uogólnień i to trzeba też wziąć pod uwagę, że mimo że jest to duża grupa, to ona ma swoją określoną charakterystykę, niekoniecznie musi dać się przenosić na jakieś inne populacje, inne grupy w innym wieku, o innej charakterystyce niż ta konkretnie badana i o tym powinniśmy pamiętać.
Czyli jak rozumiem, można by powiedzieć na koniec, że potrzebne są kolejne badania, żeby potwierdzić wnioski brytyjskich badaczy. Panie profesorze, bardzo dziękuję za wizytę w naszym wirtualnym studio, za rozmowę, a ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był profesor Łukasz Małek, kardiolog sportowy.
Dziękuję bardzo.